Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki 1 maja.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie metodę 96% na kosę. Jest to metoda, której, znaczy nie samej metody się obawiam, a tego, co będziemy robić, czyli, znaczy trybu underdog, którego właśnie będziemy do tego używać. Nie jestem przekonany, no nie jestem do końca przekonany do underdoga, no ale jest to po prostu druga odsłona, no inna odsłona metody 96% na kosę właśnie z underdogiem. Tak naprawdę kiedyś tylko z tego korzystaliśmy właśnie z underdoga przy tej metodzie, więc może to będzie strzał dziesiątkę. Pamiętajcie o najlepszym kodzie na CSGO Skinsie, jest to WOWKET, 10% więcej przy doładowaniu, 2 zł 10 groszy na start, możliwość dostania skina od CSGO Skinsa i możliwość, słuchajcie, dostania jednego z tych skinów. Teraz doszła nowa właśnie ta koska przy wpłacie z moim kodem. Powiem oczywiście, że pamiętajcie, że na stronie można grać i wpłacać od 18 roku życia, a my będziemy sobie lecieć z pierwszą bitwą dzisiejszego odcinka. Czy zobaczymy tutaj jakąś kostkę? Czy ta kostka się pojawi? Ole widzowie, ogarnąłem teraz. Ja pierdzielę. Tryb Shared może byłby lepszy, no ale dobra. Jak już tak miało być, są to bardzo kosztowne bitwy, no ale to, co można zdobyć, może to zrekompensować naprawdę bardzo, bardzo mocno. Więc czekamy, słuchajcie, czekamy na to, aż u jednego z przeciwników pojawi się koska. I to już będzie wystarczające. To jest koska, jest koska, więc tutaj mamy potrójny remisik, słuchajcie, więc już jest bardzo dobrze. Już jest bardzo dobrze w dzisiejszym odcinku. Zdobywamy pierwszą kostkę, słuchajcie, pierwsza kosa jest już nasza. Lecimy sobie dalej, stać nas na łącznie 3 bitwy właśnie tego typu, które teraz robimy, czyli właśnie po 6 skrzyneczek. Dołącza do nas jakiś tutaj youtuber, chyba youtuber, Keshi. Tutaj jeszcze jakiś inny ziomeczek. Też oczywiście pozdrawiamy. I czy tutaj znajdzie się jeszcze jeden gracz, czy musimy kliknąć bota, żeby po prostu dłużej zbędnie nie czekać. Klikamy sobie bocika, no i miejmy nadzieję, że mnie zdobył kosę. To jest najważniejsze, żeby po prostu nie zdobyć koski w tej oto bitwie. Łącznie w każdej skrzyni jest 4% na kosę, 2% na Marble Fade'a i 2% na drugą koskę, nie pamiętam jaką. Czy to nie, raczej... O, tam była, słuchajcie, tam była ta koska, tylko nazwy wam nie powiem. Nie powiem wam nazwy niestety. Nie, dopiero jak ktoś by trafił, to mogę wam powiedzieć, bo już będzie widać. Ostatnie dwie skrzynie, czy tutaj będzie jeszcze jedna? Dawaj CSGO Skins. W ostatniej skrzyni tutaj 3. Niech trójka tutaj zdobędzie, każdy po kosie i będzie elegancko. Nie, nie ma nic. Niestety, niestety, w tej bitwie nie ma nic.
Okej, pozbywamy się tych skinów. No i ostatnia bitwa. Mająca tutaj możliwość zrobienia z tego odcinka kozackim. No na razie jest jedna koska. To nie jest dobry wynik. To absolutnie nie jest dobry wynik. To jedynie jest, że cokolwiek mamy, no nie? Więc żeby być zadowolonym, to ta bitwa po prostu musi wyjść, więc tworzymy sobie ostatnią bitwę 96% na kosę, bo łącznie po prostu podliczając 6 skrzynek, 4% w każdej skrzyni na kosę, razy 4 graczy uzyskujemy wynik 96% na zdobycie kosy. Gracze teraz, o jest cash jeszcze raz. Chciałem powiedzieć, że gracze mogły teraz nie być chętni po tamtym, co zobaczyli, że po prostu nic się nie udało trafić, a ja wierzę, że tutaj ta jedna koska jeszcze się pojawi, kurde, dawaj, dawaj CSGO skins, szanse są ogromne, w sumie jest 96, o jest Wildfire, zawsze cokolwiek jest. Nie, Cashi odpada, co będzie tutaj się działo dalej, czy ktoś jeszcze coś zdobędzie? No musi ktoś jeszcze coś zdobyć. Nie ma, ostatnia nadzieja, ostatnia skrzyneczka, czy tutaj coś jeszcze? Nie ma nic. Więc jedynie ten Wildfire się podzieli, więc zdobędziemy emeczkę Mecha Industries, co nie jest jakiś super wynikiem, nie jest jakiś super wynikiem. Na pewno nie jestem zadowolony z tego, co się tutaj wydarzyło. No oczekiwałbym na pewno dużo, dużo więcej. Mecha Industries, koska, no niech sobie będzie po prostu. Czekajcie, czy sprzedajemy kosę i sprzedajemy Mecha Industries i robimy za to bitwy? Dobra, mam decyzję. Mecha Industries leci na sprzedaż, koskę sobie biorę, żeby już po prostu ona sobie tutaj wyleciała. Niech sobie już będzie moja, żeby nie kusiło, żeby jej użyć. No i tych 154 zł musimy użyć na jakieś po prostu bitewki, żeby kolejną kostkę zdobyć, żeby w ogóle... O, jest już. Jest już chyba. Przyszło mi jakieś powiadomienie. Kurde, tylko właśnie nie wiem, jakiś accept trade'a sobie klikniemy szybkiego. Dobra, trade accepted. Nie, co tutaj wziąć, widzowie? Te skrzyneczki, otwierałem je po prostu tylko na starcie, jak wyszły.
A żeby wygrać PaySafeCard, napisz, co jadłeś lub jadłaś na śniadanie i liczbę od 1 do 5.
I później już je zignorowałem, więc może zrobimy te wszystkie cztery skrzyneczki jeden na jeden i zobaczymy, jak to wyjdzie. O! Jest bardzo szybko przeciwnik, który był chętny zmierzyć się na tę skrzynię. Z tego, co pamiętam, to właśnie są skrzyneczki z nowymi skinami i tutaj jest taka średnia szansa. O, chociaż czekajcie, chociaż zobaczymy. Jak to w tym razem się ten USP wygląda na właśnie, na takiego, który miałby dać prowadzenie.
Czy ja cokolwiek jeszcze tutaj zdobędę? Niestety nie, niestety nie zdobywamy. No chciałem spróbować, czy to jest dobra bitwa? Myślę, że taka średnia, chociaż jakiś potencjał te skrzyneczki pokazały na pewno, no nie? Nie można tego odmówić. Zawsze jakiś potencjał się tutaj pokazał, jakieś tutaj underdogi w ogóle wlatują. Nie no, nie interesują mnie takie rzeczy, mogę tutaj te 1 na 1 ewentualnie zrobić tutaj. Dwa neon case'y i ultra case, więc no takie coś mogę się jeszcze pisać. Oczywiście w trybie standardowym, bo underdoga to tak średnio lubię na potrzeby tego, na potrzeby tego odcineczka po prostu go użyliśmy. Czy żałuję? No nie, no nie, no właśnie dzięki underdogowi się powiodło, więc, co znaczy powiodło, udało się cokolwiek zdobyć w ten sposób. Dobra, mamy szybkie zwycięstwo. Zaznaczmy tryb standardowy, żebym przypadkiem się... Kolejny... O, dobra, niestety ktoś mi zabrał tą bitwę. Dobra, jeszcze raz ten Neon Case. Dobra, tylko tym razem to będzie bitwa po prostu trzyosobowa. Spróbujmy tych Neon Case'ów. No gracze tutaj chcą Neon Case'ów, więc ja spróbuję się wykazać i trafić coś najlepszego, co w mojej mocy. Właśnie z Neon Case'a, no i Umpik, ten, co ja wcześniej trafiłem, ale zobaczcie, prowadzenie raczej on nie zdoby. No i ostatni teraz skinek, no i tutaj on chyba wygrywa, co? Czy nie, nie dogonił go, jak widzicie. 84 zł. Bitwy standardowe. Czy jest jakaś ciekawa propozycja dla mnie? No ja mogę jeszcze w to wbić. Mogę jeszcze w to wbić i potem robię już własną bitwę według, słuchajcie, własnych preferencji, żeby tutaj nie bawić się nie, dobra, myślałem, że przecież to jest ammo case, więc na ammo case'a to i tak są wszystkie te skiny są słabe. Tutaj no trochę lepiej, ale nadal nie to. Rust case, czy rzucisz? No chyba coś tam rzucę dla Spraya, ale nie, Ted jednak zdobywa prowadzenie. No ja nie mogę nic trafić, no totalnie nie mogę nic trafić. Na elementalu będzie ciężko coś trafić, coś co da prowadzenie, więc kolejna... Czekajcie. Mimo przegranej tam w ostatnim momencie złapaliśmy punkty właśnie bitewne, czyli taki bonusik nam wpadł, więc no dokładnie tyle sobie policzyłem, bo tam mogło po prostu nie chwycić tego do końca, bo od razu wyszłem z tej bitwy, no ale przed bitwą miałem tyle, teraz mam tyle, czyli 4700 punktów bitewnych nam wpadło. No to weźmiemy tego za 5, no bo tańszego nie ma. Skorzystamy sobie z tego, że już ten bonus po prostu dostaliśmy. No i mamy teraz no, dodatkowy budżet po prostu na następne bitewki, z czego ja bardzo chętnie sobie skorzystam. Zobaczymy, w jakiej formie jest Gold Case. Zobaczymy z tego Springa, który ostatnio leciał na buście. Bardzo, znaczy bardzo fajnie, spoko bitewnie. W sumie na buście dajmy na buście. No, w sumie tak leciał. Okej, to już będzie dosyć ciężka bitwa, zobaczcie.
Bo już tu mamy no praktycznie cały nasz budżet. Dorzucę, słuchajcie, jeszcze jakoś po prostu skrzyneczkę. Albo parę skrzyneczek, czekajcie, mamy 4 łącznie skrzynie, no nie? Więc na przykład wrzućmy sobie C4 Rasta i będziemy mieli jeszcze 4 z kawałkiem, czyli no ammo case się zmieści, dobra, czyli ammo case. Dobra, 7 skrzyneczek w tej bitwie. Bitwa 3-osobowa to będzie. Okej, wrzucamy sobie po prostu na taką biteweczkę. No i zobaczymy, bardzo szybko znaleźli się przeciwnicy, więc super. No i co, zaczynamy od naklejek. O, przyzwoita bardzo. A nie, to nie ta, to nie ta. Nie ta naklejka, kurde, pomyliłem naklejki, no nie. Myślałem, że o, ho, ho, prowadzę już. Myślałem wtedy, że... No i zobaczmy, jak te springi pójdą teraz. Ateriska kontra mój gloczek lepszy minimalnie. Co się tutaj dzieje dalej? Ze springa niestety nic fajnego, ale prowadzenie nadal utrzymuje. C4. Niestety słaby skin, przez co tracimy nasze prowadzenie. Raścik, Raścik, dawaj, dawaj, niestety chyba nie. No i dobra, ammo case to jest ostatnia nadzieja, żeby uratować nasz dzisiejszy odcinek i zdobyć jakiegoś przyzwoitego skina. No i przegrywamy, słuchajcie, tak minimalnie, że to jest masakra. Kurde, bardzo minimalnie przegraliśmy. Ja spróbuję jeszcze jakieś ustrzelić skiny na evenciku. Może tam by coś nam siadło. No nie do końca, kurczę, nie do końca. Chociaż, czekajcie, to łącznie wszystko sobie pozbieramy i wyjdzie nam 3,86. Za 3,86 można sobie pójść na przykład wziąć skrzyneczkę medium case, wrzucić sobie 4 osoby i zrobić taką szybką bitwę czteroosobową, więc to po prostu sobie zrobimy na szybko naprawdę, żeby tutaj już, wiecie, nie było takiego sztucznego przedłużania. Jak coś z tego pójdzie, to super, jeśli nie, to nie. Więc jak wypada medium case? Czy daje nam jakieś zwycięstwo? Niestety nie, więc mi się zostało z wami pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i